Kusz zaś zrodził Nimroda, który był pierwszym mocarzem na ziemi. Był on też najsławniejszym na ziemi myśliwym. Dosłownie przed Panem. Stąd powstało przysłowie dzielny jak Nimrod, najsławniejszy na ziemi myśliwy. On to pierwszy panował w Babelu, to znaczy w Babilonie. On to pierwszy panował w Babelu, w Erek, w Akkad i w Kalne, w kraju Szinear. Szinear, inna nazwa Babilonii lub Babilonu. Zobacz jedna Księga Rozdziału, rozdział czternaście, wers jeden. Wyszedłszy z tego kraju do Aszszuru, Aszszur, Asyria. Wyszedłszy z tego kraju do Aszszuru, zbudował Niniwę, Rehobot Ir, Kalach i Resan, wielkie miasto pomiędzy Niniwą a Kalach. Misraim, hebrajska nazwa Egiptu. Misraim miał jako potomstwo Ludim, Anamim, Lehabim, Naftuchim, Patrusim i Kasluchim, od których pochodzą Filistyni i Kaftoryci. Kanaan zaś zrodził Sydona pierworodnego i Cheta, a ponadto Jebusytów, Amorytów, Girgaszytów, Chiwitów, Arkitów, Sinitów, Arwadytów, Semarytów i Hamatytów. A potem szczepy kananejskie rozproszyły się. Granica Kananejczyków biegła od Sydonu. Sydon, hebrajskie i greckie Sydon, dziś Sajda, niegdyś portowe miasto fenickie, przodujące na małoazjatyckim wybrzeżu Morza Śródziemnego, z czasem utraciło hegemonię na rzecz Tyru. Zobacz. Nowy Testament łączy często oba miasta. Granica Kananejczyków biegła od Sydonu w kierunku Geraru aż do Gazy, a potem w kierunku Sodomy, Gomory, Admy i Seboim, aż do Leszy. Są to potomkowie Chama, według ich szczepów, języków, krajów i narodów.